Witam Was w mojej ekologicznej dzielnicy Ochota w Warszawie, która ze względu na zastosowane rozwiązania jest idealnym miejscem do życia. A właściwie byłaby, gdyby była prawdziwa. Pozwólcie, że Was po niej oprowadzę. To mój ulubiony budynek. Ma dziedziniec z kieszonkowym parkiem i placem zabaw dla dzieci, do którego mają dostęp wszyscy mieszkańcy. W parku znajdują się też fontanna i zbiornik retencyjny, przy którym można wypocząć na ławeczkach. Zastosowano również energooszczędne lampy solarne. Wokół parku biegnie ścieżka, po której można jeździć na rolkach, rowerach i hulajnogach. Ściany wewnątrz dziedzińca porośnięte są bogatą roślinnością, dzięki której w budynku utrzymywana jest niższa temperatura, ponieważ częściowo pochłaniają i odbijają promienie słoneczne. Produkują również dużo tlenu. Dach posiada termoizolację budynku, co wpływa na oszczędność przy jego ogrzewaniu. Na dachu mieszkańcy mogą uprawiać kwiaty lub warzywa do swojej dyspozycji. Panele słoneczne, tzw. solary, zaopatrują budynek w ciepłą wodę oraz panele fotowoltaiczne, które produkują prąd. Kolejnym źródłem energii odnawialnej są wiatraki. Ponadto każdy z mieszkańców ma własną energię z paneli fotowoltaicznych przy oknach. Rynny odprowadzają wodę do ogrodów deszczowych.
Mijamy właśnie autobus napędzany energią słoneczną. Uważam, że takich pojazdów powinno być więcej w naszym mieście ze względu na ochronę środowiska. Sygnalizacja świetlna również czerpie energię ze słońca. Przy ulicy widzimy zielony przystanek okalającą go roślinnością. Wszędzie rośnie dużo drzew i kwiatów, wśród których można wypocząć. Mijamy właśnie kolejny park kieszonkowy ze zbiornikiem retencyjnym, z oświetleniem, z ławeczkami do wypoczynku i dużą ilością zieleni. W centralnej części dzielnicy znajduje się duży park z alejkami o przepuszczalnej powierzchni. Woda wsiąka w nie całą ich powierzchnią. Dzięki temu ziemia jest lepiej nawilżona i rośliny wymagają mniej podlewania. Tu mamy kolejny plac zabaw z huśtawkami i zjeżdżalnią dla dzieci. W parku również znajduje się olbrzymia fontanna, przy której można wypocząć, oraz zbiorniki retencyjne z oświetleniami i ławeczkami. Cały park i inne parki kieszonkowe są zacienione drzewami. W rogu parku usytuowane jest boisko rekreacyjne o trawiastej nawierzchni służącej do gry w piłkę nożną. Chodnik zaznaczony pomarańczowym blokiem symbolizuje chodnik, który pochłania smog. Ogródki, które znajdują się przy blokach, jak i w parkach kieszonkowych oraz i na dachach, służą do potrzeb mieszkańców. Mogą tu też uprawiać kwiaty, rośliny i oczywiście warzywa.
Dziękuję Państwu za obejrzenie mojego projektu i mam nadzieję, że się spodobał i zapraszam do głosowania.